Dzień dobry, Olu. Czy ja się bardzo pomylę, jeśli spróbuję umiejscowić to twoje wystąpienie w całym dzisiejszym programie jako takie wylewanie fundamentów, bo potem będziemy wznosić gmach wiedzy, podnosić te kompetencje, kolejne okna, piękne apartamenty i pomieszczenia, no ale umówmy się, na początku jest mocny fundament i warto, żebyśmy osadzili to dobrze w gruncie, a nic lepszego niż taki fundament, niż po prostu wiedza o tym, czym jest bura, nie będzie. To jest właśnie fundament.
No, zgadzam się z tobą jak najbardziej. Fundament pod bazą mamy solidny. Baza jest, funkcjonuje od wielu lat i jest już całkiem potężnym gmaszyskiem, o czym będę opowiadać.
Zobacz, ja mam tam taki fotelik, usiądę sobie i będę wsłuchiwał się dokładnie w twoje słowa.
Okej.
Proszę się zamienić w słuch i posłuchać, czym jest baza, o tym będzie Ola opowiadała. Dziękuję.
Dziękuję. Witam serdecznie wszystkich naszych widzów. Bardzo dziękuję za ciepłe słowa, które już padły na temat bazy usług rozwojowych. Jak Państwo doskonale wiecie, mamy przyjemność spotykać się z Państwem w tej formule już ósmy raz i po raz kolejny będziemy mówić o tym, co ważnego dzieje się w sektorze usług rozwojowych, w bazie usług rozwojowych, a są to obszary, w których cały czas następują zmiany, obszary, które się rozwijają. Tak jak dzisiejsza gospodarka, która cały czas jest w nieustannym ruchu. W świecie, w którym technologia rośnie w zasadzie wykładniczo, a globalne kryzysy mogą wstrząsnąć rynkami z dnia na dzień, ta zmiana stała się naszym chlebem powszednim. Technologie, które jeszcze kilka lat temu wydawały nam się absolutnie futurystyczne, dzisiaj kształtują naszą codzienność. Sztuczna inteligencja, zielona transformacja czy nowe modele pracy, wszystko to zmienia nie tylko nasze miejsca pracy, ale przede wszystkim nasze kompetencje, ścieżki kariery. Według Światowego Forum Ekonomicznego aż trzydzieści dziewięć procent umiejętności, które posiadamy dzisiaj, za chwilę stanie się przestarzałych albo ulegnie transformacji. Za chwilę, czyli kiedy? W ciągu najbliższych pięciu lat. Co więcej, sześćdziesiąt trzy procent pracodawców w Polsce i Europie deklaruje, że ta luka kompetencyjna to jest właśnie to, co jest największą barierą w rozwoju ich firm. W takim świecie najcenniejszą kompetencją staje się oczywiście zdolność uczenia się na nowo. Z raportu C D F O P Skills Forecast dwa tysiące dwadzieścia pięć wynika, że choć zatrudnienie w Polsce będzie rosło umiarkowanie w skali zero przecinek cztery procent rocznie, jeszcze przez, em, co najmniej dziesięć lat, to struktura rynku pracy zmieni się diametralnie. Maleje bowiem liczba osób w wieku dwadzieścia czterdzieści cztery lata, a dynamicznie rośnie grupa pięćdziesiąt pięć plus. Spada znaczenie rolnictwa i części produkcji, rośnie w siłę sektor usług, gwałtownie rozwija się I T, edukacja, zdrowie czy zielone technologie. Polski rynek pracy nie pozostaje w tyle za globalnymi trendami i już za dekadę dwie trzecie nowych miejsc pracy będzie wymagało wysokich kwalifikacji. To wszystko oznacza, że modele pracy zmieniają się szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Dziś pytanie, co umiesz, coraz częściej ustępuje pytaniu, jak szybko potrafisz się czegoś nauczyć i zaadaptować do tej nowej sytuacji. To wyraźny sygnał, że rutyna mm, będzie ustępowała automatyzacji, a na znaczeniu zyskają zawody wymagające kreatywności, zdolności analitycznych, współpracy czy adaptacji. Na nasz rynek pracy wpływają teraz cztery potężne megatrendy. Pierwszy to oczywiście cyfryzacja i sztuczna inteligencja. Generatywna A I to przełom porównywalny z wynalezieniem internetu. Według Światowego Forum Ekonomicznego osiemdziesiąt sześć procent pracodawców twierdzi, że A I kompletnie zmieni ich biznes w ciągu najbliższych pięciu lat. Zresztą już dziś widać, że sztuczna inteligencja wkracza do zawodów nie tylko powtarzalnych, żmudnych, odtwórczych, takich, gdzie wiadomo, że lepiej sprawdzą się roboty, ale również tam, gdzie mówimy o zawodach kreatywnych. Ta sztuczna inteligencja pisze muzykę, scenariusze filmowe czy wiersze, podejmuje również decyzje finansowe. Także znajomość podstaw A I staje się takim nowym językiem angielskim rynku pracy. Drugi trend to zielona transformacja. Europejski Zielony Ład i transformacja energetyczna tworzą nowe miejsca pracy w obszarach takich jak O Z E, efektywność energetyczna czy gospodarka cyrkularna. I prognozuje się, że do trzydziestego roku powstanie kilkanaście procent nowych miejsc pracy w tym obszarze, będzie ich około trzystu tysięcy. Trzeci trend to elastyczne modele pracy. Coraz częściej pracujemy w modelu hybrydowym, w zespołach międzykulturowych, międzynarodowych, interdyscyplinarnych. I to wymaga zestawu szczególnych kompetencji, narzędzi i postaw. I wreszcie czwarty trend, demografia. Zwiększająca się średnia życia jest moim zdaniem kluczowym megatrendem. Kolejna dekada postawi przed nami nowe wyzwania w tym zakresie. Jako że będziemy mieć możliwość realnego przedłużenia wysokiej jakości życia, pojawi się inne rozumienie tego, czym jest starzenie się. Zmieni się podejście do kariery zawodowej, do edukacji czy do życia rodzinnego. Obecnie średnia życia wynosi około siedemdziesiąt lat, ale szacuje się, że dzieci urodzone po dwa tysiące siódmym roku będą żyły sto lat i dłużej. No trudno wyobrazić sobie, że skończą swoją pracę zawodową w wieku sześćdziesięciu pięciu lat, bo to oznaczałoby, że na emeryturze mm, pozostaną przez około lat czterdziestu. Obecnie człowiek na emeryturze przeżywa raptem pięć lat. Przechodzi na nią mając lat sześćdziesiąt pięć, umiera mając siedemdziesiąt. I teraz pytanie, czy w ciągu czterdziestu lat pracy, przy założeniu, że nasze dzieci zaczną pracę w wieku dwudziestu pięciu lat po studiach, to czy w ciągu tych czterdziestu lat zdążą wypracować um, taką ilość pieniędzy, żeby na emeryturze utrzymać dotychczasowy standard życia? Mało to możliwe. Już dzisiaj mamy przecież do czynienia z ubóstwem uzależnionym od wieku, a emerytura znacznie obniża standard życia. Zdecydowanie bardziej realny wydaje się scenariusz, w którym kolejne pokolenia będą pracowały o wiele, wiele dłużej, do swoich osiemdziesiątych, ba, może i dziewięćdziesiątych urodzin, a w ciągu całego życia będą niejednokrotnie zmieniały profesję i przekwalifikowały się. Dlatego uczenie przez całe życie jest koniecznością. Kolejnym argumentem na poparcie tej tezy o konieczności uczenia się przez życie jest fakt, że w świecie, w którym zmiana, zmiana jest codziennością, kompetencje mają swój termin ważności. I to krótki. Szacuje się, że średni cykl życia kluczowych umiejętności zawodowych skrócił się z około pięciu lat jeszcze dziesięć lat temu do dwóch, no maksymalnie trzech lat obecnie. A w sektorach opartych na technologiach mówi się nawet o osiemnastu do dwudziestu czterech miesiącach, zanim konkretne narzędzie czy oprogramowanie stanie się przestarzałe. W zawodach technicznych nowe standardy czy narzędzia pojawiają się szybciej niż w cyklach edukacji formalnej. Raporty Deloitte'a czy McKinsey'a wskazują, że o sukcesie dzisiaj decyduje learning agility, czyli taka zwinność w uczeniu się. To oznacza zdolność szybkiego uczenia się i adaptacji w różnych sytuacjach. Firmy, które w rekrutacji teraz jeszcze koncentrują się na certyfikatach czy dyplomach, a nie na gotowości uczenia się, mogą być pewne, że zatrudnią osoby świetne, ale na wczoraj. Natomiast na pewno nie przygotowane na wyzwania jutra. Przewagę mają ci, którzy potrafią uczyć się szybciej niż zmienia się świat i wciąż nabywać nowe kompetencje. Dziś największym w Polsce ekosystemem wspierającym rozwój kompetencji jest niewątpliwie baza usług rozwojowych. Konta w naszym systemie założyło już dziewięćset dwadzieścia tysięcy użytkowników. Prawie dziesięć tysięcy firm szkoleniowych i doradczych opublikowało ponad milion ofert usług, na które zapisało się milion czterysta tysięcy uczestników. Dzięki bazie i podmiotowym systemom finansowania mikro, małe firmy, a także osoby prywatne zyskały łatwy dostęp do szkoleń. Wspieramy osoby pięćdziesiąt plus w podnoszeniu kwalifikacji, a nasza oferta coraz bardziej koncentruje się na tych topowych obszarach, o których wszyscy teraz mówią, czyli A I, data science czy na zielonych technologiach. I aby nadążyć za rosnącym popytem ze strony naszych klientów, a również podażą ze strony firm szkoleniowych, a także sprostać wymaganiom wszystkich interesariuszy, wciąż, wciąż obieramy nowe kierunki rozwoju. Poszerzamy zasięgi, tak aby każda osoba zainteresowana rozwojem mogła skorzystać z profesjonalnych usług rozwojowych. Doskonalimy procesy, tak aby doświadczenia naszych użytkowników były pozytywne. Rozwijamy analitykę danych, chcemy przekształcić platformę w takie inteligentne narzędzie decyzyjne, które wspiera rozwój kompetencji w Polsce na poziomie jednostki, przedsiębiorstwa, ale też całego rynku pracy. Kolejny, kolejny kierunek naszego rozwoju, oj, troszeczkę pospieszyliśmy się tutaj, to integracja z systemami, z systemami publicznymi. Pomału integrujemy się z kolejnymi. Od stycznia tego roku węzeł krajowy stanie się jedyną opcją logowania do B U R, a wkrótce później wprowadzimy integrację Bury z profilem zaufanym, podpisem osobistym czy podpisem kwalifikowanym, co ma usprawnić proces obsługi wniosku o wpis do bazy. Planujemy oczywiście wprowadzenie automatyzacji sztucznej inteligencji, żeby zoptymalizować procesy, no i wciąż wchodzimy w nowe obszary działania. Na przełomie minionego i tego roku przygotowaliśmy koncepcję wdrożenia w Polsce pilotażu indywidualnych kont rozwojowych, czyli takiego narzędzia Komisji Europejskiej, które miejmy nadzieję kiedyś pozwoli na to, aby każdy Polak i Polka posiadał takie indywidualne konto zasilane pieniędzmi publicznymi i pieniędzmi pracodawców i z tych pieniędzy będzie mógł swobodnie dysponować i finansować sobie usługi rozwojowe. Teraz przygotowujemy system informatyczny do wdrożenia tej ścieżki indywidualnych kont rozwojowych, także to jeszcze przed nami. Natomiast w tym roku, w czerwcu, Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, wprowadzając ustawę o rynku pracy i służbach zatrudnienia, zapewniło nam również nowe zadanie, decydując się na likwidację rejestru instytucji szkoleniowych, który do tej pory był obowiązkowym rejestrem dla dostawców usług finansowanych z Funduszu Pracy, przeznaczonych dla bezrobotnych osób poszukujących pracy, ale też dla przedsiębiorstw w ramach Krajowego Funduszu Szkoleniowego. I tak od stycznia dwudziestego szóstego roku obowiązkowym rejestrem dla owych dostawców stanie się Bura. Baza usług rozwojowych jest bardzo dużym ekosystemem, jest platformą i tak jak powiedziała prezes Joanna, platformą dużą jest, ale to wy, trenerzy, doradcy, mentorzy, coachowie, to wy jesteście jej sercem. Wasza rola jest kluczowa, to wy ułatwiacie uczestnikom zdobywanie nowych umiejętności, pomagacie im adaptować się do zmian, inspirować innych.
To od Was oczekuje się umiejętności facylitacji procesów uczenia się, zarządzania różnorodnością stylów uczenia się i angażowania uczestników w taki sposób, żeby wiedza pozostawała z nimi na dłużej. W tym kontekście szczególnie ważny jest konkurs Podnoszenie kompetencji kadr podmiotów B U R realizowany przez nas, przez P A R P. Jego celem jest inwestowanie w rozwój edukatorów, tak aby mogli jeszcze skuteczniej odpowiadać na wyzwania. I o tym wszystkim usłyszycie Państwo podczas dzisiejszej konferencji. Warto więc zostać z nami aż do końca wydarzenia. Bardzo dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję. <clears throat> Wiesz co? Chciałem ci z serca podziękować. Wiesz dlaczego? Dlatego, że jako dziennikarz mam do czynienia na co dzień z bardzo różnymi, w mojej ocenie i mam wrażenie, że w ocenie bardzo wielu z Państwa odbiorców mediów w Polsce, mało ważnymi tematami. No, zajmujemy się błahostkami, takimi bieżącymi tematami. I zawsze, kiedy słyszę, że ktoś publicznie opowiada o takich tematach serio kluczowych, na przykład jak trend związany z demografią, czy jak to, co robi z nami sztuczna inteligencja, to ja czuję po prostu wdzięczność, że to są tematy, które faktycznie pojawiają się w przestrzeni publicznej. Bardzo ci za to dziękuję.
Proszę bardzo, ja myślę, że to tematy ważne również i dla nas, bo my też pewnie już coraz bliżej.